Zadanie 34, matura 2015, poziom podstawowy, maj. W nieskończonym ciągu arytmetycznym AN suma 11 początkowych wyrazów tego ciągu jest równa 187. No dobra, zapiszmy to sobie. Mamy S11, to jest 187. Od razu. Średnia arytmetyczna pierwszego, trzeciego i dziewiątego tego ciągu jest równa 12, czyli pierwszy, trzeci i dziewiąty jest równe 12, ale to jest średnia arytmetyczna, więc podzielić jeszcze na 3. W takim razie wyrazy A1, A3 i AK w ciągu AN w podanej kolejności tworzą nowy ciąg, trzywyrazowy ciąg geometryczny. No i oblicz K, czyli to K z tego, czyli ten trzeci wyraz tego ciągu geometrycznego. No dobra, ale poznajmy ten ciąg arytmetyczny. Wyciągnijmy z niego wszystkie informacje. Mamy sumę 11, z tego można by było zapisać po prostu wzór na sumę. Mamy wynik, czyli 187, to jest A1 plus A11 na 2 razy 11. No to można by było to w sumie pomnożyć razy 2, żeby pozbyć się tego ułamka, czyli będziemy mieć 374, 374 to się równa A1 plus A11 razy 11. No i teraz podzielimy to sobie na 11. W takim razie 374 na 11 to jest 34. To się równa A1 plus A11, a to A11 zapiszę jako A1 plus 10 R. Zatem mamy 34. Porządkuję to sobie dalej, czyli mam 2A1 plus 10 R-ów, czyli widzę, że wszystko jest tutaj parzyste. W takim razie podzielę to sobie na 2, to by było prościej. Mamy 17, to się równa A1 plus 5 R. No i tak naprawdę z tego można by było wyznaczyć sobie, A1 to jest 17 odjąć 5 R. Mamy wyznaczone A1 w zależności od R. Dobra, no to zajmijmy się teraz tą średnią arytmetyczną. No pierwsze co trzeba zrobić, to pomnożyć razy 3. W takim razie mamy A1 plus A3 plus A9 jest równe 36. W takim razie znowu tutaj ten sam manewr, wszystko do A1 i R, czyli A1 tutaj zostaje, mamy A1, A1 plus 2R plus A1 plus 8R jest równe 36. W takim razie mamy 3A1, plus 10 R-ów po uporządkowaniu tego wszystkiego to jest 36. A my wiemy, że 3A1, w sumie samo A1, to jest 17 odjąć 5 R-ów. No to w takim razie 3, 17 odjąć 5 R-ów plus 10 R-ów jest równe 36. 36. No to 3 razy 17 to jest 51. Odjąć 15 R-ów, dodać 10 R-ów jest równe 36. No to teraz liczbę na jedną, litery na drugą. No to z lewej strony będziemy mieć minus 5 R-ów jest równe, no i 36 odjąć 51 to jest minus 15. W takim razie po podzieleniu tego na minus 5 to jest R jest równe 3. W takim razie możemy obliczyć sobie nasze A1. No to to będzie 17 odjąć 5 razy 3, czyli wychodzi na to, że 17 odjąć 15 to to jest 2. Teraz przejdziemy sobie już na czarno do obliczenia wyrazu trzeciego ciągu arytmetycznego, bo ten wyraz trzeci należy też do tego szukanego geometrycznego. W takim razie lecimy, mamy A3, to jest po prostu 2A1 plus 2R, czyli w sumie 2 razy 3, czyli wychodzi na to, że to jest 8. Czyli mamy, pierwszy jest B1, o tak to nazwijmy, B1 jest 2, B2 jest 8. W takim razie, a my wiemy z ciągu geometrycznego, żeby otrzymać B2, to muszę pomnożyć B1 razy Q. W takim razie, no my mamy B2, B1, nie mamy Q, no to jeżeli podzielimy to przez B1, no to dostaniemy B2 przez B1 i to jest Q. No to w naszym przypadku B2 to jest 8, tutaj mamy 2, czyli Q w tym nowym ciągu jest 4. No to następny wyraz to AK to będzie B2 razy Q. No to w takim razie AK jest równe B2 to było 8 razy 4 i to jest 32. Znamy już ten wyraz 32, ale nie wiemy, którym wyrazem ciągu arytmetycznego on jest. W takim razie musimy go jeszcze podstawić do wzoru na ciąg arytmetyczny, bo wiemy, że jakiś wyraz ma 32. I to jest A1 plus ileś tam R. No to A1 to było 2 plus N. W sumie N może być K, zrobimy K. K odjąć 1 R-ów, a R to są trójki. No to dwójkę już można wyemigrować na lewo, czyli już mamy 30. Tu będziemy mieć 3K odjąć 3. No to ta trójka wyleci znowu też na lewo, no to będzie 33 jest równe 3K. Po podzieleniu na 3 wychodzi na to, że K jest równe 11. I to jest nasz wynik. Czyli A11 będzie trzecim wyrazem ciągu geometrycznego. Tak? Tutaj obliczyliśmy właśnie to.